Hejka, tutaj LGAMERKA, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam shadery, które pobrałam na Lenovo. Mam tutaj takie ładne shaderki. Niestety shadery te nie są takie bardzo dobre na Minecrafta, bo po prostu przez te shadery pali się komputer po prostu <laughs> przenośni i jakby nie uciągnąłby mi Minecraft, bo tak to zacina, więc gram na T-Launcherze, nie na Minecrafcie. Tutaj mam jeszcze przybory z odcinka, gdzie prankowałam Miję, więc je sobie usunę. Ogólnie jestem sama, bo jutro już wyjeżdżam. Jak jutro? Co ja gadam? Pojutrze wyjeżdżam na zieloną szkołę o 23, więc jutro cały dzień śpię. Dlatego jutro nie będzie odcinków, więc postanowiłam wrzucić dzisiaj. Jak widzicie, spójrzcie, biegnę. Spójrzcie sobie na moją łapkę, no po prostu tak ją przycina, że masakra. Będę mieć rzecz jasna shadery na odcinkach, ale nie takie mocne, bo to są jedne z najmocniejszych shaderów i chciałabym je wam zaprezentować, więc tak. Mój domek wygląda w ten sposób. No to jest bardzo po prostu ciekawe tutaj, jak to wszystko wygląda. Jakie to jest jasne w ogóle. Zwierzęta wyglądają normalnie, tylko Minecraft jest bardziej realistyczniejszy. Jak widzicie, to jest mój komputer. Niestety ktoś odjął subskrypcję, ktoś odjął i niestety znowu mamy 45. I też mogę się spodziewać, kto to, ale nie będę mówić, bo nie chcę robić afery. Jak widzicie, no to szkło też wygląda bardzo ciekawie, woda bardzo, według mnie woda jest najlepsza i szkło, więc też, i w ogóle niebo, patrzcie na to, to jest po prostu bardzo ładne i chciałam wam to po prostu bardzo pokazać, jak to wszystko wygląda, bo no na zwykłym Minecrafcie tego się nie da zrobić. Po prostu, no da się, ale trzeba mieć bardzo mocny komputer. Spójrzcie na te bloki po boku. Po prostu to jest bardzo, ale to bardzo realistyczne. <laughs> Więc jakby to po prostu wygląda bardzo dobrze. Więc jakby to jest jedyny odcinek, gdzie są tak mocne shadery, bo tak to będą, no lżejsze będą, ale shaderki też będą. Będę różne też teksturpaki pokazywać na odcinkach, więc koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, kliknijcie dzwoneczek, żeby wam wszystkie filmy wyskakiwały wam powiadomienia. Też zachęcam do jakby odwiedzenia mojej stronki na The Sims 4, bo tam są też ciekawe rzeczy. Bardzo, znaczy no może nie tak ładne, jak może nie ładne rzeczy, znaczy co ja gadam. Może nie są jakieś piękne, ale co to jest? Co to? Ło, kurczę, widzicie wy to? Widzicie? Patrzcie, jak tu jasno. Ło! Znaczy tak szczerze, to ja pierwszy raz gram na tych shaderach, <laughs> więc jakby. <laughs> <laughs> Więc dobra, schodzimy teraz na dół. Więc tak, schodzimy na dół, bo tutaj po prostu oczy bolą. Więc tak, jak widzicie, bardzo ładne też tutaj zachód słońca mamy, no spójrzcie na to, to jest po prostu piękne. No nie da się powiedzieć, że to jest w ogóle nieładne, bo to jest przepiękne. To, co tam się dzieje po prostu, to jest bardzo ładne. Więc jakby, patrzcie, w ogóle jak ruszam szybko kamerą, to po bokach ekranu takie są właśnie te, więc jakby na zwykłym Minecrafcie to wszystko idzie z opóźnieniem, więc nie radzę takich rzeczy pobierać na Minecrafta, jak już coś to TLaunchera. Znaczy, nie zależy od komputera, ja mam na przykład laptopa gamingowego i nawet na taki dobry laptop, jaki mam, bo jest bardzo dobry, i nawet na taki laptop to ledwo co uciąga. W ogóle spójrzcie na wodę, to po prostu bardzo ciekawe też jest, że ona się, widzicie na to? Nie mam przybliżenia, ale patrzcie. O, widzicie? Tak się rusza. Się przybliżyłam wam troszeczkę. Rusza się i to bardzo jakby... Jedna z najładniejszych chyba rzeczy, które widzę w Minecraft. W ogóle patrzcie, o, po boku tutaj na szkło. To po prostu też jest bardzo ładne i chciałabym mieć takie coś w prawdziwym Minecrafcie, a nie na TLauncherze. Tutaj jest moja rybka. Sprawdźmy w ogóle, jak tam u Garbatego. W ogóle patrzcie, no wow. No nie, powiedzcie, no mam dla was challenge, że nie możecie powiedzieć wow przez cały ten odcineczek, no ale spójrzcie, no po prostu ja mogę powiedzieć, ale wow, no ej, patrzcie na to szkło, przecież to jest piękne. Na normalnym Minecrafcie to nawet się nie da ruszyć prawie, spójrzcie na to. Ta woda to jest przepiękna, to jest Garbaty, patrzcie, ale patrzcie na ten nick, co chwilę znika, bo tutaj bardzo, bardzo to jest, jak mówiłam, mocno to pali komputer, ale się już przegrzał, matko. To już się mega mocno przegrzało, więc za chwilę będę musiała zrobić przerwę, dam tutaj Garbatemu jedzonko, ale no spójrzcie na to, no. Wow, po prostu spójrzcie, tutaj mamy szkło, ale to szkło i ta woda to mi się najbardziej podobają. Zaraz rozleję tam tę wodę i wam pokażę. Zostawię już Garbatego w spokoju i jakby pójdę wam prezentować resztę. W ogóle mi domek wygląda tutaj najciekawiej. No spójrzcie na tutaj, na to wszystko. W ogóle patrzcie, tam cień nawet mój widać. Siemka. Więc tak, jak wy... Co ja kliknę? O, patrzcie na to, kurczę! Widzicie wy mojego skina? Trochę się tak dziwnie ten, pod F1 to tak trochę. Tutaj mamy takiego spawna, jak taki jest dla widzów. Tutaj, ale wow, no po prostu wiem, że powtarzam to już ósmy raz, ale naprawdę wow, no nie widzicie tego, jakie to jest piękne. Spójrzcie wy na to. Przecież to jest po prostu beautiful. Ja cię kręcę, w ogóle spójrzcie na tą wodę, na jaką wodę? Spójrzcie na tą lawę, no ona taki ładny, takie jakby ona daje Światło ona daje, no, pogubiłam się. Światło ona tutaj daje. Więc jak widzicie, to jest ogólnie jedyny odcinek, jaki mam z tak mocnymi shaderami. Bo po prostu naprawdę to pali komputer i to mocno. W ogóle mi ja sobie jeszcze nie wzięła tych zwierząt stąd. Patrzcie, tutaj nawet mój cień jest. O, widzicie? Tutaj taki czar. No, wiem, że widzicie, ale spójrzcie. A w ogóle pokażę wam jeszcze noc, bo noc jest najciekawsza tutaj z całą tą shaderami. Night. W ogóle patrzcie, no ja. To jest creepy troszkę. To jest trochę creepy, że tam jest słońce, ale dobra, no patrzcie, no wow! Ej, no w nocy to jest najlepszy jakby, najlepsze tutaj to wygląda w nocą, bo patrzcie na to, no. Nie, no, przyznajcie, żebyście chcieli mieć coś takiego w Minecrafcie. To jest takie neonowe jeszcze. Po prostu, no wow, no nie da się tutaj powiedzieć wow. Znaczy, nie da się nie powiedzieć wow. Ja tutaj też miałam wodę taką, patrzcie. W ogóle to perfekcyjne jest. Ja nawet nie wiem, po prostu bardzo chciałam mieć coś takiego bardzo w Minecrafcie zwykłym, a nie tylko na TLauncherze, ale niestety to nie uciągnęłoby mi komputera i nie dałabym rady odcinków nagrywać, ale no wow, i patrzcie na Nikobema basen, no. Aż się prosi, żeby do niego wskoczyć. Patrzcie, jak to w ogóle wygląda pod wodą, no po prostu aż lato tutaj czuć, <laughs> aż czuć lato. Po prostu no what the hell, no spójrzcie, ja też mam takie wow, bo ja pierwszy raz gram na tych shaderach, dosłownie. Ja po prostu naprawdę wow. Po prostu to jest bardzo mocne, jakby ta woda. Napiszcie też, możecie napisać w komentarzach, co wam się najbardziej podoba z całych tych shaderów. Na przykład szkło, na przykład te lampy, jestem na creativie, bo sobie jeszcze nie zmieniłam, ale jak tutaj wam chcę pokazać. To jest w ogóle bardzo jasno, aż za jasno. Patrzcie w Honeyhor tutaj wanna, no po prostu to jest przepiękne. Patrzcie jeszcze na tą wodę, widzicie? Widzicie to? Ona się kołysze aż. W zwykłym Minecrafcie tak to nie działa. Ja po prostu. Też, ale ta, na przykład skutki. Znaczy tutaj nie ma tak jak tutaj wy nie widzicie tego, ale mogę wam pod koniec odcinka nawet sobie, nie, no, nie będę tego robiła, ale jakby kiedyś mogę wejść na te shadery, jakby mogę wejść na te shadery w zwykłym Minecrafcie i wam pokazać, jak się nie da w ogóle grać, bo jakby, znaczy da się grać, ale wyobraźcie sobie, że machasz myszką w lewo na przykład i po 10 sekundach dopiero ci się przesuwa i to by było tragiczne granie na czymś takim, nawet patrzcie, no garbaty tutaj wygląda bardzo pięknie.
Tutaj wszystko to jest przepiękne, no nie da się nie powiedzieć, że to jest bardzo brzydkie, bo to jest przepiękne, no Minecraft tak w ogóle nie wygląda, a szkoda, bo jakby tutaj, powiem tak, to jest taki Minecraft nowoczesny, ale no to nie jest nowoczesny, ale wiecie, o co mi chodzi. Tutaj w ogóle najbrzydsze według mnie to są te lasery, trochę takie brzydkie są tutaj. Albo najbrzydsze co jest, to jak macham właśnie ekranem, to po bokach takie te się dzieją. Albo to słońce w środku nocy, to takie trochę irytujące jest. A mój wieżowiec to jakby to cały jest ze szkła. W ogóle w Minecrafcie bardzo lubię szkło, ale też wejdę do... Ej, a Garbaty nie był u góry? A dobra, <laughs> nieważne. W ogóle to po prostu jakby hakera na razie tutaj nie ma, więc mogę wam na spokojnie pokazać tutaj to wszystko. Miałam też z Nikobemem grać, ale tutaj Nikobem na razie motor naprawiał, czy motorower. E, link do kanału jego będziecie mieli w opisie. Ja lecę na samą górę, by zobaczyć, jak to... Wow, no po prostu... Jak to wygląda! Ej, ja cię kręcę! Przecież to jest świetne, no! Patrzcie też tutaj na tą teksturę, no po prostu... What? Wow, naprawdę wow. To jest śliczne po prostu. Dobra, wezmę sobie główkę Creepera tutaj postawię, bo została zniszczona jak był haker. Okej, widzowie, ja ogólnie przyniosłam jeszcze na szybkości Garbatego tutaj, bo wiecie, haker ostatnio nie atakował i mi się wydaje, że może jeszcze coś zaatakować, więc przełożyłam tutaj Garbatego, dałam go jeszcze na chwilę, ale no patrzcie, no po prostu wow. O, kluseczek, cześć. Idziemy do Nelci, znaczy Anieli tutaj, no ale spójrzcie na to, to jest po prostu piękne. Niestety, no, mogłabym też zrobić poradnik, jak się robi takie rzeczy, ale szczerze to ja sama nie wiem, <laughs> więc jakby... Dobra, więc jakby po prostu, dobra, zmienię już tutaj na time set day, żeby już tutaj wam pokazać. Tutaj jest północ ogólnie też. Pokażę wam, jak to wygląda o północy. No o północy to wygląda jeszcze lepiej, no patrzcie. Jakby też tutaj... Co to jest za kolor? Może na shaderach tak to wygląda, nie wiem. Tak, no to tak, tutaj się na shaderach to zmienia. Patrzcie, na przykład o tutaj, patrzcie, jakie to jest neonowe, ładne, to po prostu jest piękne. Na przykład najgorsze jest to, że tutaj na shaderach nie widać na przykład tego wieżowca w nocy, ale no przyznajcie, że to jest bardzo piękne i jeżeli byście chcieli właśnie takie shaderki do Minecrafta, to zostawcie łapeczkę w górę, suba z dzwonem, to zobaczymy, ile osób chce mieć takie shadery.
Więc tak. W ogóle sprawdzimy Ani Basen. Wow, ej, co? Patrzcie, no. To jest przepiękne. No po prostu, aż by się chciało na takim Minecrafcie zagrać. Niestety no to nie jest Minecraft, to jest TLauncher, bo na Minecrafcie, no, jak mówiłam, spaliłoby mi cały komputer, już te klawisze są bardzo gorące, a to nawet nie jest Minecraft, więc za chwilę będę musiała zrobić cięcie i jakby pozwolić temu mojemu komputerowi jakby na chwilkę się uspokoić, znaczy jakby ochłodzić się. Ja tam przyniosłam stąd, jak wam mówiłam, przyniosłam garbatego. Zobaczymy jeszcze, jak wygląda kościół, bo z tego co wiem, no kościół zawsze jest piękny. Więc sprawdzimy, jak wygląda nasz tutaj w Minecrafcie, którego zrobił Nikobem. Oj, wow, no dobra, na mnie już to nie robi wrażenia. Na mnie już to nie robi wrażenia, bo jakby, no my już tutaj się poglądaliśmy przepiękne rzeczy, więc jakby na nas już to niezbyt robi wrażenie. Ale wróćmy sobie na Lenovo, ale spójrzcie, no takie, tak możecie sobie teraz zrobić normalnie screeny takie to pięknie. Piękne, patrzcie na Endermana oczy. A nie, to nie te shadery, przepraszam. Na innych serwerach się też, na jednych shaderach się też Endermanom oczy świeciły, no ale no patrzcie, no ja też jestem cała jakby zachwycona tym, jak ten Minecraft tutaj wygląda. To jest piękne po prostu, no. Tutaj mamy mi pocztę, ale to jest naprawdę ładne. No spójrzcie na to, no. Taka chatka tutaj, patrzcie, no. To jest piękne, jak widzicie tutaj, o widzicie, to się tak po kolei jakby zaświeca i ten, więc jakby to tutaj, no widzicie, że to tak trochę, nawet na TLauncherze to nawet trudno no tutaj grać, no ale patrzcie, no wow. No przyznajcie, że to jest bardzo ładne po prostu. Też, aha, ja tu już byłam, ale chcę wam jeszcze pokazać, no znaczy, no patrzcie, no to jest bardzo ładne, bo jakby nie wiem dlaczego, ale mi się po prostu bardzo podoba szkło. Dla mnie szkło to jest tutaj bardzo ładne. Też tutaj może sobie podgłośnię delikatnie tego Minecrafta. Tak nie za bardzo, żeby nie było za głośno też. Więc może być po prostu o tak. Więc dobra, wejdziemy sobie też tam na pustynię i pokażę wam tę wodę, bo tam jest najwięcej tej wody. Tylko nie wiem najpierw, czy dobrą stronę idę. W ogóle wow, tutaj są takie filary z wody. I wejdziemy na górę i patrzcie, tutaj po prostu jest bardzo ładne to wszystko i jakby najgorsze jest to, że w pomieszczeniach tutaj bardzo słońce razi, znaczy jakie słońce? Razi ten, wiecie, a tutaj to jest chyba zbudowane przez hakera. Ja to potem może zniszczę, ale teraz nie będę tego rozwalać. O, tutaj jest taka dżungla. To wam pokażę akurat.
Jak widzicie, to się bardzo wolno regeneruje. Dobra, no patrzcie, no może nie jest jakoś piękna ta woda tutaj i tutaj nic nie widać, aż się creepy robi. Ale wpiszę set day i patrzcie, no po prostu ta woda to też bardzo, bardzo jest ładna. Tutaj, aż można by było na taką wodę chodzić, na taką wodę taką codziennie, wyobraźcie sobie. To jest potwór morski, ale no patrzcie, jakie to jest bardzo ładne. Tutaj ten Minecraft to... W takim Minecrafcie jakby grać, to by było aż bardzo fajnie. Znaczy jak mówiłam, to no, niektórzy mają taki realistyczny Minecraft, to możecie zauważyć na niektórych jakby kanałach. Może wy też macie, możliwe, że wy też macie takie shaderki. Nie mówię, że nie, możliwe, że macie. Przepraszam was za tą ciszę jakby, ale tutaj kot mi się darł. Jak widzicie, o patrzcie, patrzcie tutaj, te kreski. No właśnie to też jest trochę irytujące. Tutaj oczy się Endermanowi świeciły, ale nie będę jakby tutaj włazić. Patrzcie, no jakby to jest bardzo ładne. Tylko zaraz będzie, ktoś mi SMS-a napisał na Messengerze, czekaj. Okej, widzowie, Mia do mnie pisała, bo tam się jej pytałam wcześniej, tam z kilka <laughs> godzin temu. I teraz mi odpisała. Dobra, patrzcie, ogólnie wow, no. Patrzcie w ogóle na to szkło tutaj jakby z zewnątrz, tutaj na dole i też no, ta woda, no po prostu ta woda to mistrzostwo świata. To jest Patinki pokój, ja i tu nawet nie będę wchodzić. Ja tu sobie wyjdę może. Matko, i nagle mi jakaś skórka przeleciała. O matko, ja mam okno. Ten otwarte miałam. Okej, więc jak widzicie, tak wygląda Nikobema basen jakby w dzień, bo wchodziłam tutaj w nocy. Patrzcie, no ta woda to jest najładniejsza. Jak widzicie, jakby ona to bardzo jest ładna. Patrzcie, o, widzicie teksturę tutaj? O, patrzcie, widzicie wy to? No po prostu to jest bardzo, bardzo ładne. Chciałabym grać na takim Minecrafcie dosłownie dzień w dzień, ale no niestety, no będę miała takie shaderki na odcinki, czy no może nie takie, będę miała je lżejsze, bo to są naprawdę mocne. To są takie bardzo mocne, ależ to bardzo mocne, bardzo, bardzo. Tutaj będziemy budowali na odcinki.
Ktoś mi tutaj zniszczył. Tutaj było jeszcze coś dobudowane, nieważne. No i dobra, pokażę wam tutaj też lawę wam już pokazywałam. Nie, to nie jest lawa. Tu mamy jakby wodę na otwartej przestrzeni. No jakby to naprawdę wygląda pięknie. No spójrzcie. To jest naprawdę piękne. Czy jakby naprawdę to jest bardzo ładne, no bo spójrzcie wy na to. Tutaj taka błękitna, a tam jest, jak jest głębiej, to jest bardziej granatowe, więc jak widzicie, to jest naprawdę bardzo powiązane z realistycznością. I jak się wejdzie do tej wody, no to tutaj mamy takie, jak widzicie, odgłosy pływania. To jest akurat naturalne w Minecraft. I jak widzicie, no moja łapka jest trochę teraz dziwnie uformowana, jakbym źle wycięła do miniaturki, to wygląda troszkę. Ale patrzcie, także ta woda wygląda, jakby nie miała jakby końca tam u góry, dopiero jak się podejdzie, to widać jej ten. A jak się zejdzie w dół, to jest bardziej jasno, jak widzicie. Ja się nie będę oddalać od Lenowa, bo jeszcze się zgubię. Więc jakby ja już tam wrócę sobie na spokojnie. Też pójdziemy sprawdzić do wioski, do osadników, jak to wszystko wygląda. Bo ja też gram tu jakby po raz pierwszy. Patrzcie, to nie jest garbaty, to jest wielbłąd akurat. Jakby, no spójrzcie na to. To jest też bardzo ładne. W ogóle to jest dużo kotków jest. Tu mamy te, tutaj mamy osadników chatki. To jest jakaś dziwna chatka, czekajcie. Ściszę sobie Minecrafta, bo naprawdę mi się to drze do ucha. Nie wiem, czy wy nawet teraz coś słyszycie. Patrzcie, tutaj jest jakby miejsce na krowy tutaj jest. Tak mi się wydaje. Tak, tutaj jest miejsce na krówki. To sobie od razu jakąś tutaj... O, w ogóle, o, widzieliście to? Jak... Widzieliście to? Jak mi myszkę zacięło? Po prostu masakra. Dobra, a to nawet nie był prawdziwy ma... Ło, panie, cóż to jest? Jakie to pięknie wygląda. Widzicie to? Jak to ładnie wygląda? Ej, wow, wow. Ej, tutaj naprawdę to jest piękne. To mi się najbardziej podoba ta woda. Możecie właśnie, jak mówiłam, możecie napisać w komentarzu tutaj. Możecie napisać w komentarzu, co wam się najbardziej podoba z tych shaderów. Czy niebo, czy na przykład słońce, czy woda. Mi się najbardziej woda podoba. Kto jest team woda ze mną? Cień na przykład, albo właśnie, że na przykład Też komuś się może podobać. Patrzcie, o, tego jeszcze nie było. Może też się komuś podobać na przykład tam, jak ogień daje takie światło ładne w nocy. Właśnie, noc też się komuś może podobać, możecie pisać w komentarzach. Jeśli ten, kto napisze, przypnę mu serduszko. Więc tak, Pimpuś tutaj sobie siedzi. Tu mamy moją klawiaturę, a w ogóle ja tę klawiaturę muszę sobie naprawić. Ktoś mi zniszczył moją klawiaturę. To już wiemy, kto mi zniszczył moją klawiaturę. A już wiem, kto mi zniszczył tę klawiaturę, widzowie. Ja już wszystko wiem. Mi się już przypomniało, nie powiem wam, żeby potem nie było, że skarżę, ale już wiem, kto mi zniszczył tę klawiaturę. Więc tak, wezmę sobie i naprawię sobie tę klawiaturę. Też będziecie mieli w tym odcinku nawet poradnik, jak zrobić sobie taką klawiaturę fajną. Przepraszam, źle zrobiłam. Więc bierzecie sobie to na zbrojki, dajecie na środeczku, dajcie taki hełm, musi być taki, to na pewno musi być taki. Bierzecie sobie randomowy blok, ja na przykład wezmę ten, potem bierzecie to, podbudowywujecie na przykład. O, i jeszcze musicie ten blok, jaki chcecie, żeby była koloru klawiatura. No, to jest akurat mój ten blok. Robimy, no, czekajcie, nie tak. Czekajcie. No dobra. Troszkę niżej, tak. Dajecie tutaj ten bloczek. I uwaga, uwaga, redstone. I macie. Proszę bardzo, piękna klawiatura. To kompas, sprawdzimy, ile mamy tutaj. <laughs> No nie będę tutaj sprawdzać, nie będę na kompie siedzieć, jak taka piękna pogoda. Dobra. Właśnie teraz zmieniłam na taki dzień, taki wiecie. No wiecie, o co mi chodzi. I no patrzcie, no to po prostu tak, że jest bardzo ładne. Widzicie tutaj. W ogóle pierwsze z... Ej, dawno nie patrzyłam w ogóle na mojego... Patrzcie na to szkło po boku. Wow, dobra. Więc tak, no więc tutaj jakby jeszcze w dzień tutaj sobie coś posprawdzam, bo jeszcze w środku dnia nic nie patrzyliśmy, przepraszam. Nie patrzyliśmy. Wow. Ej, no way, to jest bardzo ładne. Nie chcę, żeby nie było tak, że chodzę w jednym miejscu ciągle i nic nie pokazuję. Też tutaj, no tutaj nic nie ma ciekawego. Tutaj jest brązowa pandy. O, tam bardzo ładnie wygląda. Endek. Endermany tu. Patrzcie, już wyciągnęłam miecz i się zniknął.
I to tak szybko? Dobra. Myślałam, że Endermany jest trudno zabić. Dobra, więc jeszcze raz sobie zajrzymy na tą wodę, bo wcześniej nie było takiego. Ej, what? Przyznacie, że to bardzo ładnie wygląda. No. Popatrzcie, jeszcze tutaj takie odbicie tego, co jest tam. To jest bardzo, bardzo ładne. Więc tak, myślę, że już wam pokazałam wszystko. Więc jeśli byście chcieli więcej odcinków, gdzie na przykład pokazuję różne te, jak to się nazywa? Różne shadery, będę mogła nagrywać odcinki, gdzie pokazuję wam różne shaderki. Też będą odcinki z tekstur packów, więc zasubskrybujcie mój kanał, a ja się z wami żegnam. Pa, pa!